Mam ci nawinąć o miłości, tak, chuja to prawda. Mogę nawinąć o porażkach, znam je od dawna. Po czterech latach wracam i jestem tu z powrotem, żeby dać trochę wiary tym, co chcą przez to skakać z okien. Jestem Sulin:To bolesne i mam świadków. I wiesz, że moja ksywka kurwa nie jest tu z przypadku. Jak B R O wkurwienie wypisane mam na twarzy. Jeszcze rok temu żaden z was by mnie nie kojarzył. I pomimo walki chyba straciłem azymut. Miałem zrobić krok do przodu, zrobiłem krok do tyłu. Straciłem rok kolejny, a cztery lata w kartki. Więc nawet mnie nie rusza już twój tekst, że masz siarki. Moje ziomy z głową w dole się tu gaszą jak zapałki. Więc pięć za ten ból, który na co dzień nas karmi. I skończ już w chuj, bo to żaden śmieszny walczyk. To świat zrobił z nas tak bardzo nienormalnych. Co do hejterów, dobrze wiesz, co o nich sądzę. Chcesz pluć mi w ryj, to zapraszam na mój koncert. To co teraz mówię może być niestosowne, tak samo jak zachowanie niektórych tu do mnie.
Daj to głośniej, człowieku, i wyskocz do tego. I zrób pierdolony hałas.
Pytają, co tam u mnie, pojawili się fani, pojawili się kumple, bo jestem bardziej znany, ale jedna odeszła i to wers dla tej pani, bo zrobiła z mego serca kurwa kulkę ze stali. W sumie chuj wie czy rani, w sumie ciul wie czy mamy cichy chuj wie czy dalej jestem zły, czuję zawiść i mówić coś o mnie, czy wiesz o mnie cokolwiek? Cisza! Skończ komleć, a jeśli tego szukasz, to czaisz wchody z buta. I to komplement, że panny mówią tu o mnie kutas. Boli cię moja rozkmina i sorry, stoisz na tyłach, ja bity noszę w tych żyłach, a ty się ciągle zacinasz. Przepraszam, naprawdę szczerze wszystkich przepraszam za akcję po pijaku, krzywe w pizdu na maksa. Nie mam samochodu, najebany śmigam tak za uzależnienie to już chyba nawyk tego miasta.
No, no już skończyłem budowę, narratuję teraz, bo dźwięk trochę nie wyszedł. E, więc wszystko tu ładnie tak wyszło. Zaraz wam pokażę, jak to było. No tu, o, sorki, zapomniałem, że to było. Potrzebne, nie planowałem trochę inaczej. Na filmiku widać. Przedtem mm, zbudowałem tu mm, takie wejście w kopalnię, magazyn, taki magazyn. No dobrze, S K K F, proszę cię, yy, dorzuć mnie na kwadratową masakrę, ponieważ, ponieważ, sorki, ponieważ yy, Chce mi się tam pograć, tam grają sami moi idoli, idole, którzy no są fajni. Oglądam codziennie kwadratowo, jak ktoś wpuści. Najgorzej, jak mówiłeś, wpisałeś w komentarzu, pamiętam w opisie filmików o konkursie tym, pisałeś, że kto nie ma premium, to możesz mu zakupić. Ja nie mam premium, więc mm, też bym się ucieszył, gdybym wygrał ten konkurs, był, zagrał na kwadratowej z moimi idolami. I dzięki za obejrzenie. Fajnie by było dojść tam. O, zaraz, czekaj, jeszcze coś miałem. Jestem jak coś twoim widzem. Jestem twoim widzem. Co tu jeszcze? Dobra, cześć. Siema. Dzięki za obejrzenie filmu.